Dzień dobry, Ola Rosiak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Wolontariusze. Dzisiaj chcemy Państwu przedstawić wolontariuszy działających w Liceum Ojców Salezjanów we Wrocławiu. Ich motto brzmi: człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. W lipcu 2010 roku młodzi wolontariusze pokonali ponad 5000 kilometrów koleją transsyberyjską, aby pełnić misję w parafii świętego Jana Chrzciciela w Bijsku. Na czym w praktyce polegają takie wyjazdy?
Tak, żeby w ogóle na taki projekt pojechać, żeby komuś konkretnie pomóc w Afryce czy też w Azji, to trzeba się przede wszystkim do tego przygotować. I zanim ktokolwiek jedzie na taki projekt, to musi minimalnie odbyć roczne przygotowanie, a więc powinien przychodzić na nasze spotkania, na których odbywa się przede wszystkim, możemy powiedzieć, takie przygotowanie merytoryczne, a więc formacja zarówno duchowa, jak i intelektualna, związana także i z bezpieczeństwem, ale również przygotowujemy projekty pomocowe, to znaczy szukamy środków, które nam pozwolą wyjechać na taki projekt.
Finansowych.
Tak, konkretnie środków finansowych, bo bez tych środków niestety żaden projekt by nie miał racji bytu.
To jest ciężka praca, praca często fizyczna, bardzo męcząca.
Ja powiem, że dla młodzieży jest to tysiąckroć cięższa praca niż dla ludzi dorosłych, bo młodzież, współczesna młodzież fizycznie w zasadzie nie pracuje, a część naszych projektów zawsze ma taki projekt pracy fizycznej. Oczywiście jest to praca, która nie wykracza poza kompetencje młodzieży, a więc jest to praca pomocowa, na przykład przy budowie przedszkola czy przy budowie boiska. My pomagamy, nie jesteśmy projektantami, architektami i nie nadzorujemy budowy, ale pomagamy, ale trzeba konkretnie chwycić za taczkę, trzeba prostować gwoździe na przykład, trzeba rozbijać jakieś palety, czy też malować ściany i te prace są faktycznie bardzo wymagające. I młodzież, tak jak widzę, która nie pracuje na co dzień fizycznie, dokonuje szalenie ogromnego wysiłku, żeby pracować fizycznie w czasie wakacji. To jest dla nich naprawdę ogromne poświęcenie.
Co się dzieje? Co robimy?
Prostujemy gwoździe i dzień szósty.
Do poniedziałku włącznie, ale jest super, naprawdę.
Teraz trzeba dorobić jeszcze tych długich desek i pociąć sztachety jeszcze.
A skąd te długie deski macie?
No mamy.
Karolina, jak to się stało, że zostałaś wolontariuszką?
Bo chciałam przeżyć coś wyjątkowego, chciałam przeżyć taką jakąś wielką przygodę, coś, czego jakby nie każdy ma okazję doświadczyć.
Kiedy wybierałaś to liceum, wiedziałaś, że działa tu wolontariat?
Tak, wiedziałam.
Czy to było główne kryterium, którym się kierowałaś?
Bardzo mi na tym zależało. To jest ogromna okazja do przeżycia czegoś niesamowitego, do samorozwoju. No ale wiadomo, że też ważne jest, żeby pomóc innym ludziom i to jest takie niesamowite uczucie, jak widzi się jakąś taką wdzięczność, czy jakiś taki uśmiech i że coś można zrobić dobrego. I to jest takie niesamowite uczucie.
Karolina, gdybyś tak miała stanąć z boku i spojrzeć na siebie na przestrzeni tych 2 lat, bo tyle jesteś wolontariuszką, to mogłabyś powiedzieć o tym, że zmieniłaś się w tym okresie?
Na pewno. Myślę, że przede wszystkim nauczyła mnie samodzielności, bo na Syberii nie było tak, że ktoś nam w czymkolwiek jakby pomagał, tylko wszystko musieliśmy robić sami. Musieliśmy spać na podłodze, musieliśmy gotować i to nie tylko dla siebie, ale na przykład to był obiad na 20 osób. Uczyliśmy się prostować gwoździe, malować ściany, opiekować dziećmi.
Jak to moja mama zobaczy, to mnie zabije.
Znajdujemy się teraz w kuchni w Bijsku, a więc Ania B i Gosia E przygotowują dla nas wspaniałą kolację, to znaczy naleśniki. Proszę pokazać. Oto jeden z nich.
Nie, proszę nie dotykać.
Były tam takie momenty, że miałaś już po prostu wszystkiego dość, że chciałaś uciekać jak najdalej stamtąd.
Oczywiście, że miałam. Miałam bardzo dużo takich momentów, zwłaszcza przy takiej pracy fizycznej. I właśnie jak byłam tam, to wszyscy mówią, jak się nie uczysz, to będziesz rowy kopać, a tak naprawdę myślę, że kopanie rowów jest 100 razy cięższą pracą <laughs> niż jakaś praca intelektualna i postanowiłam, że nigdy, nigdy nie będę mogła się tym zajmować.
No ale w chwilach takiej słabości, co sobie myślałaś? Bo jednak nie uciekłaś.
No, z jednej strony nie miałam możliwości uciec, <laughs> a z drugiej strony no chyba i tak bym nie uciekła, bo no warto się sprawdzać, warto jakby codziennie zaczynać coś nowego i jakby kształcić się dalej w jakichś takich rzeczach, które nawet nie do końca nas interesują.
Ой, на небе облачко, не погодится,
Wyjazd na Syberię na miesiąc to jest poważna sprawa. Jaki stosunek mieli do tego twoi rodzice?
Moja mama strasznie się bała. Strasznie się bała, miała takie poczucie na Syberii, tam mrozy, tam są niedźwiedzie, nie poradzisz sobie tutaj, jeszcze zemdlejesz i bardzo do tego tak, no moja mama się zgodziła, moja mama sama też prowadzi wolontariat w tej szkole, w której uczy, więc wiedziała, jak bardzo mi na tym zależy, więc potrafiła mnie zrozumieć i mimo tego, że się bała, to puściła mnie.
Adrian, jak to się stało, że zostałeś wolontariuszem?
Zostałem wolontariuszem z chęci poznania, zobaczenia nowych miejsc, w których nigdy jeszcze nie byłem i do których prawdopodobnie nigdy sam bym się nie wybrał. Wolontariat jest dla mnie drogą, na której mogę się rozwijać, przez którą mogę rozszerzać swoje horyzonty, poznawać nowe ludzi, nowe miejsca i nie uważam, żebym w wolontariacie ciągle dawał coś od siebie. Uważam, że bardzo dużo zyskuję i bardzo dużo daje mi wolontariat. Jest to droga, na której mogę się rozwijać.
Czyli ty podchodzisz do wolontariatu troszeczkę inaczej niż większość tych wolontariuszy, których do tej pory poznałam.
Mhm.
Uważasz, że jest to coś, z czego głównie korzystasz dla siebie, tak? Wyciągasz z tego korzyści dla siebie.
Mm. No faktycznie można powiedzieć, że podchodzę trochę interesownie do tego, ale
Nie, nie to miałam na myśli.
to nie jest tak, że głównie. No tak, jest to dla mnie ważne, istotne, że ja też coś z tego mam, ale jednocześnie mam też olbrzymią satysfakcję, że inni coś mają z tej mojej pracy i że spędzam ten czas w sposób pożyteczny i uważam, że wydaje mi się, że każdy wolontariusz jest trochę takim egoistą, bo myślę, że satysfakcja, jaką się czerpie z pracy, którą się zrobi, jest tak olbrzymia, jest tak napawająca, jest tak pełna, daje poczucie takiego spełnienia i sukcesu, że to jest według mnie wszystko, cała zapłata dużo wyższa niż jakiekolwiek pieniądze i
Czyli można powiedzieć, że to jest taki zdrowy egoizm.
tak uważam, że to jest taki pozytywny objaw egoizmu.
To Polska. To jest, ja jestem sprawa, a ten chłopiec, to on nadwyrężył się na minę w 43 roku.
Mhm. Aha. Z mojej strony
Najmłodszy mamin brat Józef.
Aha.
Józef Лапинский.
Aha, Józef. I on też z Narewki, tak?
Tak, z Narewki.
A on...
Ale on poszedł do wojska w 1939 roku i z wojny nie wrócił się.
Mhm. Aha.
Zrealizowałem projekt Syberia 2010 i teraz przygotowuję się do projektu Mongolia 2011.
I jak to wspominasz? Co to było dla ciebie?
Wspominam to naprawdę niesamowicie. Uważam, że to była największa przygoda mojego życia i jest to bardzo ciężko tak opowiedzieć w kilku minutach, ale każdego dnia uczyłem się czegoś nowego, każdego dnia przełamywałem swoje bariery, każdego dnia poznawałem nową kulturę, nowych ludzi, nowe miejsca, nowe realia, nowy sposób życia, postrzegania świata. Po prostu każdego dnia starałem się chłonąć jak gąbka jak najwięcej nowych rzeczy, jak najwięcej nowych informacji, doświadczeń, tak, sposobu życia i to było dla mnie coś naprawdę niesamowitego.
Doświadczeń.
Każdy dzień przynosił dla mnie jakąś nową rzecz, każdy dzień był niesamowitą przygodą.
Ale wspomniałeś o tym, że przełamywałeś swoje bariery. Jakie bariery?
Na przykład pierwszy raz w życiu spałem pod śpiworem na podłodze. Pierwszy raz w życiu zjadłem tak olbrzymią ilość dżemu. Pierwszy raz w życiu, no można tego mnożyć i mnożyć. Pierwszy raz w życiu spędziłem 5 dni w pociągu, więc to też jest taka bariera trochę komfortu, ponieważ my jechaliśmy przez 5 dni w pociągu koleją transsyberyjską, gdzie się wydaje, że Syberia to strasznie zimno, no nam tam panowały upały, po 40 parę stopni w wagonach, bez klimatyzacji, nie wszystkie okna się otwierają.
Czyli można powiedzieć, że to są wyjazdy, które stanowczo odbiegają od tego standardu, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni, żyjąc w mieście, w warunkach komfortowych. To są takie spartańskie warunki trochę, prawda?
Zdecydowanie. Są to surowe i ciężkie warunki i na przykład udział w tym projekcie nauczył mnie doceniać to, co mam, ponieważ żyjemy tutaj w Polsce, w Europie i tak wiele osób z nas tutaj naokoło narzeka na to, jak nam jest źle, jak jest brzydko, jakie szare budynki, jakie dziurawe drogi, a jadąc tam zobaczyłem może nawet nie tyle co samą biedę, ale i ucisk ze strony państwa, i sposób jeszcze życia tych ludzi taki podporządkowany właśnie pod politykę państwa, i też biedę, no po prostu biedę.
Słuchajcie, bierzemy szybciutko, czyścimy. Chcecie kibelek używać?
Czy to potem procentuje w dorosłym życiu? Czy ta idea wolontariatu jest w jakiś może inny sposób rozwijana?
Tak, to owocuje w ich życiu. Ja powiem, że chyba najlepszym takim miernikiem tego, czy to procentuje w ich życiu, są rodzice, którzy po takich projektach przychodzą i mówią, że moja córka, mój syn są nie do poznania, że no jak zawsze byli niechętni do czegoś, tak teraz niemalże wszystko chcą robić i robią to bez ociągania się, bez marudzenia, co zwykle jest charakterystyczne dla młodzieży. A więc dokonuje się swoistego rodzaju przełom, także i przełom szanowania tego, co się posiada, kiedy oni zobaczą na przykład Afrykę i biedne dzieci Które są bardzo uśmiechnięte, szczęśliwe i biegają na boso, grają w piłkę, mają podartą koszulkę i są szczęśliwe, to też inaczej traktują to, co posiadają tutaj. Także takich sygnałów zmiany ich osobowości jest szalenie dużo i rodzice to naprawdę potwierdzają, mówią, że jest to przełom.
Wrocławskie Centrum Wolontariatu to miejsce, z którym powinni zaprzyjaźnić się wszyscy zainteresowani tą formą działalności. Wszelkie informacje znajdą tam zarówno ci, którzy chcieliby zostać wolontariuszami, jak i potrzebujący pomocy. A dzisiaj w programie Wolontariusze to wszystko. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.